Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiaj chciałabym Wam tutaj pokazać taką oto paczuszkę, która do mnie właśnie niedawno przyszła, przyniesiona przez kuriera. Jest to zamówienie internetowe, które złożyłam kilka dni temu. I powiem szczerze, że specjalnie chciałam nakręcić ten odcinek, jak tylko paczka przyszła, bo chciałam po prostu ją otworzyć razem z Wami, abyśmy razem mogli się przekonać, czy to, co znajduje się w środku, nas zaskoczy. <laughs> Oczywiście no nie możemy zrobić teraz ankiety w zgadywanie, co tam jest, ale już na początku filmu możecie się po prostu sami zastanowić, co może być w tej oto paczce. Tak naprawdę to jak się przyjrzycie, zobaczycie, że to są dwa pudełeczka sklejone razem. Powiem, że generalnie znajduje się tu coś o wartości ponad 200 zł. Ja zapłaciłam za to niecałe 100, dlatego jestem niezmiernie ciekawa razem z Wami tutaj. Chcę zobaczyć, czy było to warte wydanych pieniędzy. Jest to moje pierwsze zamówienie akurat z tej strony, tego typu, dlatego jestem niezmiernie ciekawa i już nie mogłam się doczekać, jak przyjdzie ta paczka, aby przekonać się, czy mój zakup był właściwy. Generalnie nie do końca wiem, co będzie w środku, ponieważ to, co tam się znajduje, miało być wybierane losowo. Nie było bezpośrednio informacji. Wiem, jaki to jest produkt, ale nie wiem dokładnie, czy produkt, nie wiem dokładnie, jakie po prostu tam elementy się znajdują, natomiast jakby wiem, jakiego rodzaju to jest produkt, tak? Także kochani, razem z Wami tutaj dzisiaj otwieram tę paczuszkę i przekonamy się, czy mój zakup był trafny. Jeżeli jesteście fanami zakupów właśnie takich tajemniczych, troszeczkę tutaj z taką nutką ciekawości, to podzielcie się tym w komentarzach. Jeżeli po otwarciu opakowania okaże się, że już coś takiego zamawialiście, to też podzielcie się swoją opinią, co myślicie na ten temat, czy Wasze zamówienia były trafione, czy nie, czy Wam się to podobało, czy wykorzystaliście wszystkie rzeczy, które znajdowały się w środku. W związku z tym, że to jest takie zamówienie ryzyk fizyk, nie wiemy do końca, co jest w środku, to mnie naprawdę bardzo to tak zajarało. <laughs> Także otwieramy, tak jak słyszycie, coś tam lata w środku. Mam tutaj nożyczki, tym razem się przygotowałam, bo jak pamiętacie, podczas pewnego odcinka w ogóle nie miałam przy sobie nożyczków, otwierałam w zupełnie inny sposób, także jak ktoś nie oglądał, nie będę <laughs> zdradzać tajemnicy. Zachęcam do obejrzenia wcześniejszych. Tak jak widzicie, no tutaj było wszystko taśmą, tutaj są takie do oderwania, ale niestety przez to, że jest tu taśma, może nam być ciężko rozerwać te kartoniki.
Ok, z każdej strony musimy tutaj sobie poradzić. Naprawdę jestem ciekawa, czy to, co jest w środku, było warte moich pieniędzy, bo powiem szczerze, że ja bardzo cenię sobie zakup. Doceniam pieniądze i po prostu nie lubię ich wydawać na rzeczy, które mi się później nie przydadzą. Dlatego tak bardzo kocham słowo promocja i w ogóle wszelakie promocje, ale tylko wtedy kupuję, kiedy rzeczywiście czegoś potrzebuję i kiedy dany produkt jest tego wart, ponieważ pewnie nieraz się przekonaliście, że czasem cena po promocji była większa niż przed, także na takie rzeczy się nie daje nabrać, ale fajnie jest właśnie kupić czasem coś fajnego w fajnej cenie. Słuchajcie, prawie się udało. Już ostatnie dwie tasiemki. Fajnie to skleili. I to są dwa pudełeczka, tak? Tutaj, tak jak mówiłam, jest takie do oderwania, ale ciężko nam się będzie to odrywać. Fajnie by było, gdyby tej taśmy nie było, ale no ta taśma już tutaj jest, także ja muszę to zrobić mimo wszystko przy pomocy nożyczek. Tak. Już prawie tutaj jedno mamy otwarte. Wiecie, jakie to jest naprawdę fajne, to tak jak urodziny się ma i nigdy nie wiadomo, co się dostanie, tak? Jeżeli już wcześniej kogoś naprowadzimy, co byśmy chcieli dostać, to możemy się spodziewać, że ktoś po prostu posłuchał naszej sugestii, ale jeżeli nie, to jest właśnie taka chwila niespodziewanej reakcji po prostu na to, co się wydarzy, co dostaniemy, czy będziemy zadowoleni, czy nie. Albo odwrotnie, czy ktoś będzie zadowolony z prezentu, który my podarowaliśmy. Także ja na przykład bardzo kocham prezenty, przede wszystkim dawać. I <laughs> to jest właśnie taki mój prezent dla mnie. <laughs> Zamówienie czegoś takiego, gdzie mimo że zapłaciłam, mimo że wiem, tak jak już wspominałam, jakiego rodzaju mniej więcej to będą produkty, to mimo wszystko nie wiem, co dokładnie będzie w środku. Ok, jedno pudełko, tu w środku jest kolejne. Tutaj tak samo, jak otworzymy, w środku jest kolejne. Także ja wyjmuję te pudełeczka, jeszcze mniejsze, bardzo fajnie zapakowane. Ok, tu już mamy jedno. Ojej, powiem szczerze, że to, co teraz wyjmuję, jest troszkę cięższe od tego wcześniejszego. I to jest drugie. Także mam dwa pudełka, tak jak wspominałam, to jest cięższe, to jest lżejsze, to jest lżejsze.
No dobra, to chyba już mogę Wam zdradzić, może się już domyślacie, a może już wiecie, co to jest. Nie jest to absolutnie reklama, ponieważ pierwszy raz to zamawiam także i zapłaciłam za to, czyli nie dostałam tego po to, żeby to promować, także jeszcze nie wydaję swojej opinii, czy polecam, czy nie polecam. Poza tym, tak jak wiecie, należę do osób, które muszą coś przetestować przez jakiś czas, zobaczyć, czy to jest naprawdę warte, zanim wydadzą swoją opinię. Także tutaj jeszcze opinię wydaję. Na razie po prostu otwieram z Wami moje zamówienie, które pierwszy raz zamawiałam. Kiedyś zamawiałam coś podobnego, ale z zupełnie innej firmy, która już nie istnieje na rynku. Jeżeli chcecie, to w komentarzach możecie napisać, jeżeli domyślacie się, jaka to była firma, o co z tym chodziło, bo była to dość znana marka, która właśnie rozprowadzała też tego typu pudełeczka, w których znajdowały się fajne rzeczy. Tutaj mamy akurat zamówienie ze strony takiej BeGlossy. Są to dwa pudełka, tak jak mówię, to jest cięższe, to lżejsze. I zobaczmy, co znajduje się w środku. Od którego zaczynamy? Może od lżejszego, co? Bo jak lżejszy, to może nas zaskoczyć, że jest mniej produktów. Zobaczcie, jak ładnie jest zapakowane. Pudełka, które wcześniej zamawiałam właśnie kiedyś, niestety nie zdążyłam nakręcić żadnego odcinka, bo marka zwinęła się dość szybko. Z tego co wiem, zamawiałam niecały rok te po prostu pudełeczka i albo może dwa góra. Także zobaczcie, tak ładnie jest to zapakowane. Jest jakaś książeczka, naklejeczka. W bardzo podobny sposób jak tamto było. No i tu jest generalnie zazwyczaj są takie ulotki, w których znajduje się opis tych produktów, które są w środku. W tym przypadku, tak jak już widzicie, no są to kosmetyki, ale nadal mimo wszystko mamy na niespodziankę, bo nie wiemy, jakie dokładnie kosmetyki są w środku. Jeszcze dodam coś takiego, że te pudełeczka są naprawdę fajne, więc zapewne trzymacie w pudełkach różne rzeczy, gdzie się tam układacie po szafkach. Ja bynajmniej tak robię, trzymam w takich pudełkach listy, kartki różnego rodzaju, na przykład lakiery do paznokci, bo tak jak już nieraz wspominałam w odcinkach, jestem pedantką, <laughs> lubię mieć wszystko poukładane, także każde jakby pudełko do czegoś wykorzystuję. Te, których nie wykorzystuję, podarowałam je innym osobom, aby też mogły po prostu w jakiś sposób sobie uporządkować rzeczy. I powiem szczerze, że nie warto tych pudełek wyrzucać, lepiej je po prostu może komuś podarować, jeżeli ich nie potrzebujemy. Ale to prawda jest taka, że takie na przykład fajne, z takim wzorkiem i jeszcze w takim fajnym kolorze, jeżeli położymy tę stroną, to nawet nie widać, że to było jakieś zamówienie. Tutaj ewentualnie możemy sobie jakąś naklejkę nakleić, tak? I po prostu gdzieś tam położyć, wykorzystać to naprawdę na maksa, a jeżeli nie, to właśnie komuś podarować, bo bardzo fajnie się w takich pudełeczkach przechowywuje. Po co kupować nowe? No ale rozumiem, że nie każdemu kolorystycznie może gdzieś tam pasować do mebli. <laughs> Ok, czyli dalej jest tutaj fajna wstążeczka, jest papier, także ja tą wstążeczkę sobie tutaj odwiązuję.
I otwieram pudełeczko. No tak jak widać, są już tutaj kosmetyki. Pierwsza, maska węglowa, oczyszcza i detoksykuje. Tego typu maska. Oczywiście będę je testować, więc tak czy siak kiedyś opowiem Wam o tych wszystkich kosmetykach. Następnie naturalny peeling kawowy. Szczerze to myślałam na pierwszy rzut oka, <laughs> że to jest kawa, ale nie, to jest taki peeling kawowy. Zobaczcie, jakie to są śmieszne papierki. Dalej mamy, słuchajcie, naturalne mydło dermatologiczne, zielona glinka kambryjska. O, takie mydełko zapakowane. Następnie taki mini dezodorant, antyperspirant w sumie. Następnie tusz do rzęs, a także puder do włosów zwiększający objętość. No, przeczytałam tutaj po angielsku, po prostu, bo nie ma polskiej nazwy, ale <laughs> trafiłam. Ok, taki puder w pudełeczku. No i słuchajcie, kochani, to już wszystko, tu więcej nic nie ma, są tylko papiery. Chociaż, poczekajcie, coś tam jeszcze pod spodem się... O, przepraszam Was, nie, jest jeszcze coś, pod spodem się zawinęło. Jest coś, tutaj mamy, słuchajcie, matowa pomadka w kredce. Jest jeszcze pomadka, jest troszeczkę brudna, bo jakby tutaj w tych papierkach się zawinęła, ale totalnie pod spodem, także to już wszystko. Tu już nic więcej nie mam. No i teraz, kochani, możecie ocenić, czy Wam się podoba to, co było w środku. Generalnie były 4, 5, 7 produktów. 7 produktów. Tak. Generalnie z tego, co pamiętam, to przy zamówieniu tych dwóch pudełek ta pomadka właśnie miała być w gratisie. Także tutaj można powiedzieć, że było 6 produktów i przy dwóch zamówieniach ta pomadka gratis. W tej ulotce właśnie jest opisane, że ma być tusz, właśnie ten puder do stylizacji i albo błyszczyk, albo maseczka taka, ten peeling kawowy, no to my dostaliśmy peeling. Później albo mydło, albo krem na popękane pięty lub chusteczki nawilżające. My dostaliśmy mydło i później ma być jeszcze właśnie ta maska węglowa i dezodorant, tylko tu jest pokazany akurat duży, a my dostaliśmy mini. No w każdym bądź razie, słuchajcie, jest jak jest. Mam tutaj z tyłu też, słuchajcie, Bon na 20 zł. To jest taki voucher na start do wykorzystania na jakieś tam innego rodzaju pudełeczko. Także tak wyglądało pudełko numer 1. Możecie w komentarzu napisać, czy zamawialiście tej marki pudełka, czy stosowaliście któryś z tych kosmetyków. Ja jak przetestuję, to na pewno się z Wami tym podzielę. Oczywiście nie mówimy tu o dezodorantach, bo takich rzeczy, no nie wiem, czy kiedyś będę to testować, bo to tak wolno schodzi, jak się gdzieś ma, że no, musiałabym zagracić bardzo dużo miejsca w swoim mieszkaniu, żeby później Wam coś na ten temat powiedzieć. Także okej, to było pudełko numer 1, bardzo ładne, podoba mi się. Pudełeczko numer 2, to co mówiłam, że jest cięższe. Za chwilę się okaże, co jest w środku. Otwieram je razem z Wami, żeby nie było, tak? Tam było 6 produktów plus jedna ta pomadka, która miała być gratis. To jest tak zapakowane. Również mamy tą ulotkę informacyjną, w której znajdują się opis kosmetyków, które mają być w środku. Tak jak zauważyliście, są tu tylko kosmetyki, tak? Tutaj otwieramy sobie. Tu jest akurat czarny papier. I tak wygląda ten nasz środeczek. Także wyjmujemy, patrzymy, co tam ma być. Mamy tutaj maseczkę jakąś kolejną do twarzy. Żel do kąpieli, mandarynka limonka. Nocna regeneracja, intensywny zabieg regenerujący. 4 etapy, 20 minut. Słuchajcie. Co to jest? Zaraz się dowiemy. A w każdym razie jakiś taki zabieg. Dodatkowo jest tutaj krem z zielonej herbaty na noc, Night Cream Detox. Kolorista do włosów. Brokatowy taki. Tak powinien wyglądać na włosach. I mini krem, o który już kiedyś miałam bardzo duży i z Wami, tak jak pamiętacie, opisywałam, mówiłam, testowałam go i mówiłam dużo o nim, firmy Bernangena. Taki tutaj jest akurat mini kremik. Body balm, tak, balsam do ciała. No i kochani, nic więcej tutaj nie ma. Zobaczmy, czy gdzieś coś się nie ukryło. Nie, nie ma nic. Niepotrzebnie troszeczkę te ścinki, bo uważam, wcześniejsze pudełka, które zamawiałam, tych ścinek nie miały. Były tylko zapakowane, miały tą karteczkę, były też w ładnych pudełeczkach. Mam te pudełeczka do dziś. Tak jak mówię, Może znaliście tamtą markę. Natomiast te ścinki, zostawiałam bardzo dużo bałaganu. Teraz już mam cały koc, całą po prostu tutaj kanapę w tym. I na rękach, i te wszystkie kosmetyki po prostu nie fajnie, nieestetycznie to wygląda, także myślę, że akurat to mogli sobie darować, bo nawet jeżeli te pudełeczka by gdzieś tam o siebie się uderzały, no to tu nie ma za bardzo się zepsuć, tak? Porysować i tym podobne. W tym też się znajdowały pudełku, znajdowało się 6 kosmetyków, nie do końca pełnowartościowych, ale zawsze. Czy jestem zadowolona po tej cenie, którą za to zapłaciłam? No, można powiedzieć, że tak. No niecałe 100 zł za tyle kosmetyków. Nie wiem, jakie ceny są rynkowe chwilowo, bo jeszcze się z tym nie zaznajamiałam. Niby tu są ceny podane w tej ulotce, ale powiem szczerze, że w ostatnim przypadku, kiedy zamawiałam podobne pudełka, też były ceny, ale one w ogóle nie miały pokrycia z tymi realnymi ze sklepów, bo można było je kupić o wiele taniej, a tutaj były zdecydowanie zawyżone. Jak się okaże z tymi, dzisiaj sprawdzę. Natomiast tu miało być 6 kosmetyków i tych 6 kosmetyków jest właśnie, które są na tej ulotce. Nie ma ich więcej. Tu nie było nic do wyboru. Po prostu pudełko z 6 takich kosmetyków i 6 takich kosmetyków było dodane. Także kochani, możecie ocenić, możecie skomentować, czy znacie tego typu pudełka, czy zamawialiście może z jakiejś innej firmy. Powiem szczerze, że jeżeli byłaby jakaś ciekawa firma, to chętnie bym przetestowała, a jeszcze jak za nieduże pieniążki bardzo fajne kosmetyki, to tym bardziej. Także możecie mi tutaj w komentarzach polecić coś, co bym mogła tutaj przetestować, sprawdzić. No jeżeli chodzi o kosmetyki, to wiadomo, kiedy będę je testować gdzieś tam, o ile mnie nie uczulą, mam nadzieję, że nie, bo widzę, że tu są już jakieś nowe marki, których wcześniej nie stosowałam, to na pewno się z Wami podzielę, oczywiście w jakimś tam filmiku na temat różnych tam czy maseczek, czy właśnie kremów. Natomiast teraz czekam na Wasze komentarze. Czy zamawialiście z tej firmy? Czy jesteście zadowoleni? Czy subskrypcja Was zadawala? Ponieważ z tego co wiem, można tam subskrybować te paczki, one co miesiąc regularnie przychodzą. Także jeżeli też dzięki temu odcinkowi byście coś takiego zrobili, to będzie mi miło, jeżeli wcześniej napiszecie do mnie komentarz, abym mogła Wasz mail wpisać, bo dzięki temu i ja dostanę punkty za to, że Was poleciłam, i Wy dostaniecie punkty za to, że zostaliście poleceni. Także jeżeli będziecie mieli chęć wcześniej po prostu kupić sobie takie pudełeczko, czy zasubskrybować wysyłkę tych pudełek, to dajcie znać, jeżeli właśnie to dzięki mojemu odcinkowi poznaliście tę markę i chcielibyście zamawiać te pudełka. Także kochani, napiszcie, czy Wam się podobał odcinek, czy Wam się podobały kosmetyki w pudełkach. Zalajkujcie, jeżeli podobał Wam się mój kolejny odcinek i do zobaczenia w kolejnym, mam nadzieję, już niedługo. Pa, pa!